NASA przeprowadziło pierwszy z serii eksperymentów, które dotyczą wytwarzania tlenu z marsjańskiej atmosfery. Jest to spory krok naprzód, jeżeli chodzi o przyszłość naszej obecności na Marsie i naszych działań. Łazik Perseverance, który wylądował w lutym tego roku na powierzchni planety, zabrał ze sobą eksperyment o nazwie MOXIE, który jest wielkości mniej więcej akumulatora samochodowego i służy jako demonstrator technologii przetwarzania dwutlenku węgla z marsjańskiej atmosfery w tlen. Tlen, który nadaje się do oddychania dla przyszłych astronautów, ale też, a może przede wszystkim, jako utleniacz do paliwa rakietowego. Marsjańska atmosfera składa się w większości z dwutlenku węgla. Tego dwutlenku węgla też nie jest tam za dużo, bo ciśnienie atmosferyczne jest niższe niż jeden procent ciśnienia atmosferycznego na Ziemi. Także astronauci, którzy kiedyś dotrą na powierzchnię Marsa, będą musieli mieć czym oddychać. Zabieranie ze sobą dużych ilości tlenu jest problematyczne. Także jeżeli chodzi o powrót z Marsa, będą potrzebne rakiety wznoszące, które zabiorą ze sobą astronautów z powrotem w podróż na Ziemię. Do tego, żeby funkcjonowały, jest potrzebne paliwo i utleniacz. Paliwo będziemy musieli zabrać ze sobą, jednak utleniacz, jeżeli można wyprodukować na miejscu, to znacząco oszczędzi to nam kosztów wynoszenia i przewożenia dużych ilości materiału między jedną planetą a drugą. Wytworzenie na Marsie sztucznej atmosfery, czyli tak zwane terraformowanie go, upodobnienie go do Ziemi, jest skomplikowanym problemem i z obecną technologią jest absolutnie niemożliwe. Mars ma swoją atmosferę, która jest zdecydowanie za cienka, żeby zachodziły tam zjawiska takie jak na Ziemi i żeby nadawała się do oddychania dla astronautów. Nawet gdybyśmy zmienili jej skład, to nadal ciśnienie atmosferyczne jest zbyt niskie, żeby na przykład woda istniała tam w stanie ciekłym. Na większości powierzchni jest to niemożliwe. Poza tym Mars ma stosunkowo mało własnych zasobów, które bylibyśmy w stanie przetworzyć na tą nową, lepszą atmosferę. Za mało zasobów, aby w pełni go terraformować. Być może za kilka stuleci stanie się to możliwe, ale do tego trzeba będzie stworzyć technologie, które jeszcze nie istnieją. Przyszli zdobywcy Marsa będą działali jedynie w zamkniętych habitatach, w których będzie istniała sztuczna atmosfera na małej, ograniczonej powierzchni.